Dzień dobry, dzień dobry. Witam tym razem. Lecimy jakby dalej z materiałem związanym z ciągami zbieżnymi, ciągami rozbieżnymi, z pojęciem y, granicy ciągu. Zobaczcie, ostatnio mówiliśmy o jednej rzeczy tak naprawdę. Poznaliśmy granicę, y, poznaliśmy definicję ciągu zbieżnego, czyli powiedzieliśmy, co to znaczy, że ciąg liczb rzeczywistych jest ciągiem zbieżnym do pewnej liczby, która, uwaga, musi być liczbą rzeczywistą. Dobra, czyli znamy tego typu definicję, czyli wiemy, że pewne ciągi zachowują się jakby odpowiednio, czyli przybliżają pewne, pewne rzeczy. Co to znaczyło, że ciąg jest zbieżny? Ciąg jest zbieżny do pewnej liczby rzeczywistej tylko wtedy, jeżeli jego wyrazy jakby przybliżają się do pewnej stałej liczby. Ale zobaczcie, nie oznacza to, że wszystkie ciągi będą ciągami zbieżnymi. Zobaczcie, jak weźmiemy sobie na przykład taki ciąg. A n równa się na przykład minus jeden do potęgi n tej razy n. Zobaczcie, ten ciąg ma taką własność, że pierwszy jego wyraz wynosi minus jeden. Drugi wyraz tego ciągu wynosi, uwaga, już dwa, bo mamy tym razem jakby parzystą potęgę. A trzy to będzie minus trzy, a A cztery to będzie cztery. Czyli zobaczcie, co drugi wyraz będzie dodatni, ujemny, dodatni, ujemny. Jakbyśmy wzięli na wartości bezwzględne te wyrazy, to one będą coraz większe. Czy to się do czegoś przybliża? No raczej nie. Połowa wyrazów staje się coraz większa, połowa wyrazów staje się coraz mniejsza. I to będzie właśnie przykład ciągu, który jest nie, nie, który nie jest zbieżny. O ciągach, które są, które nie są zbieżne, czyli są jakby niezbieżne, powiemy, że to są ciągi rozbieżne. Rozbieżne, czyli jakby rozbiegają w przeciwności do ciągów zbieżnych. Ale jeżeli chodzi o ciągi zbieżne i rozbieżne, to oczywiście tutaj sytuacja jest jasna. Część ciągów jest zbieżna, a te, które nie są zbieżne, są ciągami z automatu rozbieżnymi. Ale zobaczcie, w szczególności jest pewna klasa ciągów. Weźmy sobie na przykład taki ciąg. A B N równa się po prostu n. Zobaczcie, to jest taki ciąg, że B jeden to jest jeden, B dwa to jest dwa, podobnie jak A N, tylko nie ma tych minusów, prawda? B trzy to jest trzy, B cztery to jest cztery i tak dalej. Jakby każdy następny wyraz, zobaczcie, wskazuje, ile wynosi wartość. Czyli to jest, zobaczcie, jakby taką funkcję liniową mamy y równa się x, czyli wyrazy tego ciągu to będzie mniej więcej tak wyglądało. Zobaczcie, ten ciąg oczywiście nie jest ciągiem zbieżnym. On nie będzie spełniał definicji zbieżności ciągów, bo zobaczcie, on nie przybliża się do żadnej liczby rzeczywistej. Ale zobaczcie, on mimo wszystko w jakiś regularny sposób się zachowuje. Co to znaczy, że zachowuje się w jakiś regularny sposób? Zobaczcie, jego wyrazy stają się coraz to większe, czyli każdy następny wyraz jest jakby większy, czyli można powiedzieć, że on się jakby przybliża do plus nieskończoności. Prawda? On nie przybliża się oczywiście do żadnej liczby rzeczywistej, czyli on nie będzie ciągiem zbieżnym. To jest przykład ciągu w stu procentach rozbieżnego, ale takiego, który mimo wszystko jakąś regularność ma. Zobaczcie, jakbyśmy wzięli teraz taki ciąg C N równa się n kwadrat, D N równa się n do trzeciej, czy po prostu jakieś ciągi typu, znowu użyjmy literki A N, n do potęgi k, gdzie k jest liczbą gdzie k jest dowolną liczbą tak naprawdę dodatnią. Zobaczcie, to mamy n do jakiejś dodatniej potęgi, no i teraz patrzcie, jak będziemy wstawiali kolejne liczby naturalne, to będą coraz większe te wyniki. N do drugiej, to będziemy mieli tak jak parabolę, prawda, czyli tu będziemy mieli jeden, dwa, trzy, cztery, one będą coraz szybciej rosły, n do trzeciej będą rosły jeszcze szybciej, ale zobaczcie, jakby każdy z tych ciągów będzie miał taką własność, że kolejne wyrazy są coraz to większe, czyli one jakby zbliżają się do plus nieskończoności. Oczywiście, zobaczcie, możemy sytuację całkowicie odwrócić, czyli możemy sobie dodać jakby minusy, prawda, czyli wziąć ciąg E n równa się minus n, minus n kwadrat, minus n do trzeciej. To zobaczcie, wtedy, jeżeli narysujemy sobie układ współrzędnych, to wyrazy będą jakby coraz to mniejsze, czyli jakby one będą uciekały do minus nieskończoności. I te ciągi, te, typ, te dwa jakby typy ciągów, czyli takie, które, które mają taką własność, że każdy następny wyraz jest większy i one zbliżają się jakby do plus nieskończoności, i te odwrotne jakby, które jakby zbliżają się do minus nieskończoności, sobie wyróżnimy z klasy ciągów rozbieżnych, czyli one będą oczywiście jak najbardziej rozbieżne, ale powiemy, że mimo wszystko one mają jakąś regularność, czyli nazwiemy sobie tę klasę w jakiś sposób i zaraz zobaczymy jak. I mamy definicję. Zobaczcie, będziemy mieli dwie sytuacje. Będziemy mówili o ciągach rozbieżnych do plus nieskończoności oraz o ciągach rozbieżnych do minus nieskończoności. Zobaczcie, czyli będą to ciągi jak najbardziej rozbieżne, ale właśnie do plus albo minus nieskończoności. Tutaj w tej górnej, czyli rozbieżnej do plus nieskończoności, przykładowo będzie ten ciąg n kwadrat, n do trzeciej i tak dalej. Zobaczcie, jaka będzie definicja. Znowu będziemy mieli dużo kwantyfikatorów, czyli powiemy, że ciąg jest rozbieżny do plus nieskończoności, jeżeli dla każdego m większego od zera, tu oczywiście literka m jest umowna, istnieje n zero naturalne, znowu, że od każdego, każdy element większy od n zero, czyli dla każdego n większego bądź równego od n zero, wszystkie wyrazy od n zero będą większe od m. Co to będzie znaczyło? Zobaczcie, jak narysujemy sobie to znowu, weźmiemy sobie dowolny poziom m, to zobaczcie, będzie musiało być tak, że pierwsze wyrazy mogą być jakiekolwiek, ale od pewnego momentu, tu będzie to n zero, wszystkie, wyra- wszystkie wyrazy będą musiały być nad, nad tym jakby poziomem. Jeżeli ten poziom będzie wyżej, no to znowu od pewnego momentu przekroczymy ten poziom i wszystkie kolejne wyrazy będą znowu wyższe. Czyli zobaczcie, znowu definicja troszeczkę w stylu tej poprzedniej. Ciąg rozbieżny do minus nieskończoności, czyli mamy tym razem tę sytuację. Zobaczcie, tak naprawdę w definicji obracamy nierówność. Tutaj były A n większe bądź równe od n, tutaj mniejsze, czyli znowu jak weźmiemy sobie sytuację, że mamy jakiś poziom, tym razem bardzo niski, czyli generalnie m będą miały być jak najmniejsze, to znowu pierwsze wyrazy są obojętne, od pewnego momentu przekraczamy ten poziom, tym razem w dół i wszystkie kolejne muszą być niżej. Znowu jak obniżymy sobie ten poziom, poziom niżej, no to dalej wszystkie wyrazy będą musiały być jak najmniejsze, jak najbardziej pod nim. Co jest ważne, dla tych ciągów rozbieżnych do plus bądź minus nieskończoności powiemy, że te ciągi mają granice. Tak jak mówiliśmy, że jak ciąg jest zbieżny, to on ma granicę. I ta granica to jest ta liczba, do której on był zbieżny. Ciągi rozbieżne generalnie granic raczej nie mają, ale mamy te właśnie dwa typy. Ciąg rozbieżny do plus nieskończoności i ciąg rozbieżny do minus nieskończoności. O nich powiemy, że one granice mają. W tym przypadku dla ciągu rozbieżnego do plus nieskończoności powiemy, że jego granicą jest plus nieskończoność.
a dla ciągów rozbieżnych do minus nieskończoności jego granicą będzie minus nieskończoność. I tutaj zobaczcie, w tej sytuacji rozdzieli się pojęcie zbieżności ciągu od pojęcia granicy ciągu. Czyli generalnie jest tak, że jeżeli ciąg jest zbieżny, to zawsze ma granicę. Jeżeli ciąg jest rozbieżny, no to uwaga, albo ma granicę równą plus bądź minus nieskończoność, albo granicy nie ma, bo to uwaga, nie każdy ciąg rozbieżny będzie miał granicę równą plus bądź minus nieskończoność. Tak być jak najbardziej nie musi. Zobaczcie, dziękuję Wam tym razem. Zobaczymy się następnym razem. Powoli zbliżamy się już do sytuacji, że będziemy liczyli kolejne przykłady. Zobaczcie, poznaliśmy definicję ciągów zbieżnych, rozbieżnych do plus i minus nieskończoności, czyli krótko mówiąc, mamy już pewne ciągi, których granice umiemy liczyć. Na razie wprawdzie tylko z definicji, ale co jest jakby najważniejsze, zbliżamy się do tego, żeby liczyć przykłady. Potrzebna nam do tego będzie jeszcze następna lekcja, gdzie poznamy najważniejsze twierdzenie z punktu widzenia liczenia granic, a potem przechodzimy już do konkretnych przykładów. Dzięki bardzo, do zobaczenia, pa pa!